Witajcie, z tej strony Natras dwa osiem cztery, to jest kolejny odcinek na moim kanale, a to jest drugi odcinek z naszej serii z Marvel's Spider-Man. Zanim przejdziemy dalej, pamiętajcie, aby zasubskrybować mój kanał, żeby nie przegapić żadnego odcinka właśnie z tej serii i pamiętajcie o łapeczce w górę, jeśli właśnie ten odcinek wam się spodobał. No i co, bez przedłużania myślę, że zaczynamy. Pamiętajcie jeszcze tylko, że w, w linku w opisie macie link do naszego Discorda, gdzie można ze mną pogadać, popisać i dawać różne pomysły na nowe serie, także wbijajcie tam, a teraz już lecimy. Wciśnij L dwa R dwa, by polecieć w wybrane miejsce. Ok. I wciśnij X, żeby się wybić. No dobra. Wybicia pozwalają utrzymać tempo podczas poruszania się po dachach.
Niedługo przyjdzie komisja, musimy przeprowadzić test sprzętu.
O, rzeczywiście.
Nie, zaraz będę. Zostało parę przecznic.
No, już zaraz jesteśmy.
Nie, to niebezpieczne. Ach.
Ciekawe, kto jest naszym szefem. Nie wiem, czy nie doktor Octavius.
Podziwiam entuzjazm doktora, ale czasem pakuje się przez niego w kłopoty.
No, dokładnie, doktor Octavius.
Muszę tam dotrzeć, zanim coś sobie zrobi.
Doktor Octavius jest naszym szefem, także lecimy do doktora Octaviusa. Ciekawe, czy w tej grze doktor Octavius e, będzie miał te cztery macki swoje, czy będzie dobry. Nie wiem, przekonamy się. No bo na przykład w filmach dopiero w drugiej części był zły tak naprawdę, co nie? Także no zobaczymy, zobaczymy. Podejdźmy e, do doktora Octaviusa i będziemy mieli jakąś inspekcję. I wtedy się przekonamy, czy co doktor Octavius tak naprawdę planuje. Może na razie nie ma w planach swoich macek, byłoby spoczko. A jeśli będzie miał w planach macki, no to będziemy musieli go w przyszłości jakoś tam pokonać, co nie? Dobra, lecimy. I jesteśmy już w sumie na miejscu, także wchodzimy do środka, otwórz drzwi i zobaczymy, co tam u doktora Octaviusa. Także czekamy, aż nam się załaduje tutaj wszystko. I jesteśmy. O, przebraliśmy się już.
Przepraszam, doktorze, ale...
Przepraszam, doktorze.
Wow.
O nie, już ma te łapy. Myślałem, że trochę później to nastąpi, a on już ma te łapy. No dobra.
Zaczął pan beze mnie.
Niedługo przyjdzie komisja do spraw dotacji. Bez obaw, Parker, sam to wynalazłem, więc chyba dam sobie radę.
Oj, coś się popsuło, no właśnie.
Płomień mocy.
No i jest już problem, jest już problem.
O rany.
Co się dzieje?
E, może lepiej to przerwać.
Jeszcze nie!
No może jednak.
Chwila!
No właśnie, i się spalił jego ten taki czujnik, który on ma przy ten, e, przy swojej szyi w tym momencie, bo on ma taki czujnik specjalny.
Doktorze, wszystko gra?
Ale nic nie szkodzi.
I później będzie zły niestety. Także na razie wszystko jest spoko i przyszła inspekcja. No i niestety nie mamy projektu. Niestety nie mamy projektu, właśnie się
Jacyś ranni? Nie, to, to, to wszystko moja wina.
Nie, nie.
popsuł.
Poziom energii przekroczył nasze szacunki. Pod pewnymi względami to bardzo korzystny rozwój wydarzeń.
Ten zapach nie wróży nic korzystnego.
<laughs> No.
Zapewniam, że w kolejnej fazie...
Nie rozpędzajmy się tak. <coughs> Możemy o tym porozmawiać gdzie indziej?
Weź sobie wolne na resztę dnia, Peter.
Ale...
No niestety. Ale no doktor Octavius pewnie dalej będzie pracował nad tym projektem. No musi bynajmniej, bo później będzie przecież ten. Doktorem Oktowu- Oktopusem, co nie?
To była katastrofa.
No ale dobra.
Jak tłum nikogo nic nie wieść.
Moja druga praca. Sprawdź protezę.
Mówił, żebym wziął sobie wolne, ale muszę ustalić, co poszło nie tak.
Przetestuj ramię.
O, kiepsko wyglądasz, mały.
No ale działa normalnie. Wszystko działa.
Zobaczmy, co ci jest.
Dobra, zbadaj. Co tutaj mamy? Octavius Industries. Ciekawa nazwa. Octavius Industries, no dobrze. Testy diagnostyczne wykazują ścieżka serworegulatora uszkodzona, podłącz serwomotor, kontrola napięcia. Dobra, kontynuuj.
Przepalony obwód. Cholera.
Układ zasilania ramienia jest uszkodzony.
Zdążę przeprowadzić test.
Wciśnij X, aby kontynuować. Połącz zielony element początkowy i pomarańczowy element końcowy. Wciśnij X. No dobra. No to tutaj musimy postawić dróżkę. Tom. Nie, nie tom. Um, czekajcie, można jakoś zmienić ten element? Można, usuń. Dobra, to trzeba obrócić. Tak o. I tu, teraz znowu tutaj ten element. Teraz tutaj prosty. Tutaj ten skręt. Dobra, tutaj prosty. Tutaj zakręt. Ok, i tutaj ostatni ten zakręt. No i wszystko powinno działać. Komponent naprawiony. No właśnie, wciśnij X, aby kontynuować. Dobra.
Okej, muszę przepiąć serworegulator.
Niektóre elementy obwodu umożliwiają połączenie tylko z konkretnych kierunków. Wciśnij X, aby kontynuować. No dobra. Eee, no to tu mamy troszkę zamieszanie, ale czy ten prąd musi przepływać tutaj, to nie wiem. Bo prościej by było po prostu tutaj puścić ten prąd. Także spróbujmy, czy tak się da. Zresetowanie obwodu usunie wszystkie elementy. Nie, nie chcę e, go resetować. Chcę to obrócić, dobra.
Pyk. I tu zakręt. Czy mogę go obrócić? Kurczę, nawet nie mogę tego obrócić. Hmm. A dobrze, wiem jak to ma iść. Czekajcie, zresetujmy ten obwód. Tu ma iść zakręt, tu ma iść droga prosta, tu ma być nie to, tu ma być zakręt. A dobra, nie ten zakręt. Tu ma iść ten zakręt. Tak. Um, tutaj ma iść... Um, tu ma iść droga prosta. Tak. Tutaj ma iść ten zakręt. Tu ma iść też ten zwykły zakręt. Okej. Teraz ten zakręt. I droga prosta. I powinno działać.
Nieźle.
Tak jest, działa.
Okej, to co teraz?
Komponent naprawiony. Ok, to został nam w sumie ostatni.
A teraz wyrównać napięcie.
Aby kontrolować napięcie, musisz osiągnąć wymagane naładowanie. Wciśnij X, aby kontynuować. No dobra. Niektóre elementy obwodu dostarczają dodatni lub ujemny ładunek. Wciśnij X, aby kontynuować. Ok. A rzeczywiście, dobra, tu droga prosta, tu to, tu to. Mhm. Docelowe napięcie to trzy, a my mamy dwa. Czyli musielibyśmy to usunąć i dać tutaj dwójkę. Dokładnie. Ok. Czyli wszystko powinno być już naprawione. Tak jest. I ramię już powinno działać. Ramię już powinno działać.
Zobaczmy, czy działa.
Tak, sprawdźmy.
Jak nowy.
O, wszystko działa, super. Dobra, wychodzimy. I jakie teraz zadanie?
Doktor testował nowe materiały do protezy. Prosił, żebym spojrzał w wolnej chwili na jego pracę. Mogę teraz to zrobić.
No dobra, zerknijmy w takim razie. Analiza. Znalezienie nieznaną substancję, ok.
Doktor testował nowe materiały do kontaktu z protezą.
Twoim celem jest zidentyfikowanie nieznanej substancji za pomocą jej spektrum absorpcji. Wciśnij X, aby kontynuować. Użyj fragme- fragmentów nieznanej substancji i spróbuj dopasować linię absorpcji na spektrum. Wciśnij X, aby kontynuować. Użyj L, żeby poruszać kursorem. Wciśnij X, aby wybrać fragment. Dobra, i co ja mam tu robić? Umieść fragment w dostępnym miejscu i spróbuj dopasować linię absorpcji. A, okej, czyli to muszą być po prostu takie same linie. No to to łatwe jest zadanko. Dobra, to będzie mega łatwe. To po prostu rysunek musimy dobrać. No okej, to jest. Analiza substancja zidentyfikowana, kompozyt hydrożelowo-polimerowy.
Kompozyt hydrożelowo-polimerowy.
Okej.
Mocne, ale jest za duża impedancja. Powiem doktorowi, żeby poszukał innych materiałów.
No dobra.
Na razie mu nie powiesz, bo gdzieś poszedł, ale później możemy mu powiedzieć.
Dobra, muszę spadać, zanim jeszcze bardziej namieszam doktorowi.
W laborato- w laboratorium dostępne są dodatkowe projekty związane z czymś, ale nie zdążyłem przeczytać. Ale możemy się zerknąć.
Dziś wielki dzień. Może otrzymamy grant. Jesteśmy gotowi. Prace rozwijały się w imponującym tempie.
Mhm.
Szczerze wątpiłem, że uda nam się przetrwać.
No coś jednak nie poszło. Dobra, co tutaj mamy? Ta substancja umożliwia ci pracę nad projektami związanymi ze spektrografem. Wciśnij X, aby kontynuować. Zdobywaj P D i inne nagrody za ukończenie projektu. Wciśnij X, aby kontynuować. Wraz z postępami grze będą odblokowywane nowe projekty związane ze spektrografem. Wciśnij X, aby kontynuować. Ej, dobra, to spróbujmy to pierwsze zrobić. O co tu chodzi? Co tu będzie się robić?
Hm, co doktor z tym robił?
Aha, no to tu znowu po prostu musimy dopasować te kreski. No to to łatwe zadanie. Zróbmy to i zobaczymy, co za to dostaniemy. Analiza. Substancja zidentyfikowana i
Pięknie.
polidemilo co coś tam. No i ukończyliśmy, ale co do za to dostaliśmy, to nie wiem. Dobra, mamy jeszcze drugie dostępne, to zróbmy to od razu. Zobaczymy, co jeszcze tutaj mamy w tym.
Kolejny potencjalny materiał do protez.
Niektóre nieznane substancje wymieszcz-, wymagają umieszczenia kilku fragmentów. Okej. Jeżeli dwie linie absorpcji pokrywają się, utworzą grubszą linię absorpcji. Dobra. No to teraz już mamy cięższe zadanie. Okej, to nie będzie nam tu pasować, ale to będzie. Tak. I to będzie pasować. Czekajcie, a to musimy tak o zrobić. Okej. Siadło. Teraz to będzie pasować. I będzie pasować jeszcze to. Eee, jednak nie, to. Dobra. No i tutaj to będzie nam pasować. Te trzy. Nie, nie będzie pasować. Um, tu będzie pasować to. I ta pojedyncza kreska. Dobra, mamy gotowe. Także analiza, substancja zidentyfikowana i to hydrożelowy polimer.
O, hydrożelowy polimer. Wygląda obiecująco. Powinien się świetnie łączyć z tkanką.
No to super. Dobra, resztę mamy zablokowane, także na razie tego nie porobimy. No i okej. E, czy mamy coś tu jeszcze? Tu mamy coś, słuchaj.
Peter, raz jeszcze dziękuję, że zająłeś się tymi recenzjami. To właśnie one stanowią trzon.
Mhm. No dobra, nie przesłuchałem, bo odszedłem stamtąd, ale dobra. E, zobaczmy, czy coś jeszcze mamy tutaj do zrobienia. O, tu coś mamy, zbadaj.
Uwielbiam kawę w pracy. Dzięki Bogu za dotację.
<laughs> Dzięki.
Tyle nocy tu przesiedziałem. Dobrze, że doktor ma ten składzik z przekąskami. Chociaż mógłbym mieć więcej tych serowych kwadracików.
Dobra, muza nam zaczęła grać. Czy coś jeszcze tutaj mamy?
To niesamowite, jak szybko ta proteza ewoluowała.
Chyba nie.
Pamiętam, jak w prototypie były części wyrwane ze starej mikrofalówki. Mamy chyba próbki wszystkich powstałych dotąd protez.
O, tu jeszcze jest jakiś tajny pokój. Co tutaj mamy?
Doktor dokonał w swojej karierze wielu przełomów, ale zawsze był spychany na drugi plan. Zwykle przez Oscorp. Tym razem będzie inaczej.
No mam taką nadzieję.
Który komputer w laboratorium Otto? Trzeci? Czwarty?
No dobra, nie mamy tu już nic więcej do roboty, więc wychodzimy stąd. Wszystko, co mieliśmy odszukać, to odszukaliśmy. Mam nadzieję, że teraz znowu się będziemy bawić w Spidermana i będziemy mieli jakąś kolejną misję, mam nadzieję taką, bo tutaj to laboratorium no dosyć ciężkie było. Takie przynudnawe trochę. Dobra, jesteśmy Spidermanem. Moja druga, druga praca skończona. Dobra. Eee, dzwoni Yuri.
Spidermanie, tu Yuri.
Fisk siedzi grzecznie w Rikers?
Nie w Rikers. Nasz kolega załapał się na lokal dla V I P ów. Fisk jest w tratwie.
Jak to? Uuu, dobrze.
A, dołączy do Skorpiona, Elektro i reszty zgrai. Powinien się cieszyć. To zacne towarzystwo.
Bujniesz się na posterunek? Mam problem, który wymaga specjalnych umiejętności.
Dla ciebie, Yuri, wszystko. Już tam lecę.
Okej. Jak jest na tratwie, to bardzo fajnie. Jak jest na, na tratwie, to bardzo fajnie, bo tratwa jest o wiele cięższa do wydostania się, także może będziemy mieli chwilę spokoju.
Jest już nowy odcinek Tylko Faktów. Ciekawe, co mój największy fan myśli o ujęciu Fiska.
Dobra, ale mamy lecieć do kolejnej misji, także lecimy.
Zapraszamy na program Tylko Fakty z J. Jonah Jamesonem, w którym słuchacze dyskutują o problemach naszego miasta ze zdobywcą nagrody Pulitzera.
Dwukrotnym!
Z dwukrotnym zdobywcą nagrody Pulitzera i byłym wydawcą Daily Bugle.
Hej, pamiętaj o książce!
I tak jak zawsze, jeśli zamówicie książkę pana Jamesona Spider-Man, Zagrożenie czy Niebezpieczeństwo, otrzymacie autograf autora zupełnie gratis.
<laughs> Jaki Jameson to jest?
Tylko żadnej personalizacji! Nie i koniec! Witajcie w Tylko Faktach z J. Jonah Jamesonem, programie, który przestrzega was przed zagrożeniami, o których nie mieliście pojęcia.
A czemu Jameson już nie pracuje w Daily Bugle?
Brońcie się rzuca!
To mnie ciekawi w sumie.
Okej, ale musisz przyznać, że Spider-Man zrobił dobrą robotę, dopadając Wilsona Fiska. Zawsze to jeden mafiozo mniej, nie?
Czyżby? A powiedz no mi, jesteś może oficerem policji, prokuratorem, a może obsypanym nagrodami dziennikarzem z wieloletnim doświadczeniem?
E, nie, hydraulikiem.
W takim razie zamknij pysk i naprawiaj kible, kmiocie. A ja powiem ci coś o szefach mafii. Jak tylko taki zniknie, każdy dresik odwieszony złotym łańcuchem po babci łapie za spluwę i wyobraża sobie, że zostanie nowym ojcem chrzestnym.
Nie no, bardzo agresywny ten Jameson jest tutaj.
Czeka nas wojna gangów, a ten dyndający na pajęczynie kretyn ma to gdzieś. On chciał tylko trafić do telewizji.
No nie, nieprawda.
Chwilowo nie muszę dawać nikomu w łapę, żeby kupić miedzianą rurę. Póki co jestem po stronie pajęczaka.
Inaczej zaśpiewasz, jak ustawi się do ciebie w kolejce trzech bandziorów i każdy każe zabulić za ochronę tej rurki.
No i dobrze.
Albo połamią ci nią nogi. Żegnam!
Ach, kiedyś, Jonah. Kiedyś cię zmuszę, żebyś powiedział o mnie coś miłego.
No, dokładnie.
Niedługo.
Dobra, e, jesteśmy na posterunku policji, także wchodzimy i tutaj pewnie będziemy mieli jakąś rozmowę z Yuri. Tak mi się wydaje. Także podchodzimy i zobaczymy, co tutaj mamy. To jest chyba Yuri, tak? Tak, dokładnie.
Skoro rzuciłaś palenie, to Co mówisz ludziom, jak tu przychodzisz?
Że mam dość ich głupawych zaczepek.
Jasna sprawa. Dobra, to co tam? Szukasz partnera na bal policji?
Ale je gumę przynajmniej.
A co, masz galowy kostium?
Eee...
W tym roku nie będzie balu. Za dużo wydaliśmy na system nasłuchiwania Oscorp.
Ale chyba było warto.
Tak, ale godzinę temu nagle padł cały system. Każda wieża.
O nie. Oj, oj, oj.
Podobno ktoś uszkodził główny serwer i teraz żadna z wież nie działa.
Hmm, ktoś wewnątrz.
Może? Sprawdzę to później. Na razie trzeba znowu włączyć tę wieżę. Szybko.
I wezwałaś mnie? O, jak miło!
Wezwałam kogoś, komu ufam. No i sygnał jest zakłócony i nie wiemy, jak to ugryźć.
Uuu. Lubię wyzwania.
Tylko nic nie popsuj.
No dobra.
Mówiłaś, że mi ufasz.
Czyli mamy kolejną misję i będziemy musieli naprawić tę wieżę. Ta jest też popsuta.
Spójrzmy na tę wieżę.
Dobra. Wykryto zakłócenia sygnału. Rozszyfruj.
Sygnału wejściowego.
Okej. I musimy ustawić tą linię, żeby była tak samo jak ta. O, jest. Dobra. Szybko poszło w sumie. pięćdziesiąt P D dostaliśmy za rozszyfrowanie tego.
Wieża właśnie zaczęła działać. To twoja robota?
Na coś się przydaje, co?
Cokolwiek zrobiłeś, mógłbyś to zrobić zresztą, wiesz?
Jasne, ale tak dla jasności. Musiałem się podłączyć do wieży, żeby ją naprawić. Teraz widzę dane na temat przestępczości w okolicy. Wygląda na to, że niedaleko ma miejsce włamanie.
Na szczęście mam w pobliżu jednostki.
No dobra.
Nie kłopocz się, zajmę się tym.
Okej, czyli jak klikniemy R trzy teraz, to widzimy te e, przestępstwa w pobliżu. Zajmijmy się nim w takim razie. Tutaj jest dwóch typków, więc nie będzie żadnego problemu. O dobra, no jest trzech. Ale słuchajcie, i tak daliśmy sobie radę z Fiskiem, a co dopiero z jakimiś losowymi bandytami. No jest ich jednak troszkę więcej, ale...
Tym razem nie zapomnieli kluczy.
Ale nie jest źle. Dobra, przeciwnicy z bronią do walki wręcz blokują większość ataków, ale są podatni na wyrzucanie w powietrze. Sieć oraz przedmioty do rzucania. Okej, czyli przytrzymajmy kwadrat i wywalamy go w powietrze. No jest, dobra. Dobra, wyrzucamy go w powietrze i dobitka w powietrzu. Ej, wiecie czemu też bycie w powietrzu jest dobre? Bo po pierwsze zadajemy im duże ten, duże obrażenia, po drugie mamy większą serię, przez co mamy szybciej leczenie, a kolejna fajna rzecz to jest taka, że oni nas nie mogą atakować, jak jesteśmy w powietrzu. Więc to są same plusy. Dobra, mamy ukończone włamanie i walka. Okej, żetony przestępstw zrobione.
Dobra, gotowe.
Dzięki. Chcę teraz napaść niedaleko ciebie.
Powstrzymuj przestępstwa, by zdobyć żetony przestępstw, których możesz użyć do tworzenia lepszego sprzętu.
Masz szczęście, Yuri. Twój ulubiony, twardy, ale sympatyczny, doświadczony detektyw jest w mieście.
Okej.
Co? Nie, nie, nie. Obiecywałeś, że nie będziesz już tego...
Spider-Cop!
Proszę nie.
<laughs> Spider-Man to jest taki żartowniś, że nie mogę czasami z niego. Mamy kolejne włamanie albo jakieś przestępstwo, więc musimy je tutaj powstrzymać. Tym razem co tu się dzieje? O nie, chyba jakieś porwanie bardziej.
Odczep się!
Tak, to ona.
Odczep się, mówię!
Uuu, ten jeden gościu jest jakiś potężny taki, jak Fisk.
Zostaw mnie! Nie dotykaj mnie!
Zostawcie ją!
Dobra, pajęczy atak. I wbiliśmy się w nich. Osiłki blokują ataki wręcz. Użyj sieci przedmiotów do rzucania, by stali się podatni na takie ataki. Dobra. Najpierw zajmijmy się tymi małymi, myślę. Znaczy małymi, no mniejszymi typkami. Dobra, tego w powietrze. Uuu, on zadaje takie obrażenia jak Fisk. Dobra. Ucieknijmy może troszkę. Dobra, sieć. O nie. Jakie on zadaje obrażenia? Co jest, widzowie? Dobra. Unik. Dobra. Okej. Zajmijmy się tymi małymi, skoro ten jest na chwilę oszołomiony. Oj, i nas pokonał. Pokonał nas, widzowie, dobra, ale mam nadzieję, że będziemy mogli jeszcze raz podejść do tego wyzwania, że oni nie uciekli z tą panią. E, czy będzie tak? Nie wiem. Tak, jest tak dokładnie, dobra. A czy mógłbym zrobić na przykład pajęczy atak na innego gościa? Nie, tylko na tego mogę, no dobra.
Zostawcie ją!
Dobra, to już czytaliśmy. O, tym razem mamy lepsze podejście, dlatego że udało się tego gościa z bronią od razu wywalić w powietrze. I osiłek nam nie zadał trzech ciosów, tylko nam zadał dwa ciosy. Także jest już o wiele lepiej. I zapajęczynujmy go jeszcze teraz szybko. Dajmy mu serię ciosów. Dobra, i pokonani. Widzicie? Teraz o wiele szybciej poszło.
Albo ona zginie.
Puszczaj mnie!
Dobra, strzelajmy w siecią w niego po prostu. Eee, uratuj zakładnika przed upływem czasu. Użyj L, by wycelować i wciśnij R jeden, by e, rozbroić cel. Dobra. No jest. I git. Uuu, jakiego ciosa mu sprzedał. No zębów to on już na pewno nie ma. Dobra. Uratowaliśmy panią, więc git.
Wiedziałam, że Jameson nie ma racji. Jesteś trochę dziwny, ale masz dobre serce.
No, dzięki.
Ma pani dokąd iść?
Miłe.
Umiem o siebie zadbać.
Nie wątpię, ale w razie czego jest takie miejsce, ośrodek Fist.
Wiem, nie potrzebuję pomocy.
Dobra.
Mają najlepsze naleśniki w mieście. Tak.
Moja mama takie robiła.
Ośrodek Fist to jest chyba ten.
Nie jadłam ich od bardzo dawna.
E, ośrodek Fist to jego ten.
Zajrzę tam. Dzięki.
Jego szefem jest chyba właśnie ciocia May, o ile dobrze pamiętam.
Spider.
Ciocia May jest chyba szefową jakąś.
Stamtąd powinienem dojrzeć następną wieżę.
Okej, to idźmy tam do kolejnej wieży. Wychyl L w kierunku ściany, a następnie przytrzymaj R dwa, by biec po ścianie. Dobra. No jest, działa. Okej. O, odblokowała nam się Macia. M, e, <laughs> Macia. E, mapa, patrzcie. Co ja w ogóle powiedziałem? Co to jest Macia? Utrzymywanie pokoju, główna misja dwa tysiące pięćset P D.
Strudzony Spider-Cop z wysoka obserwuje swój cel.
Okej.
Drugą wieżę nasłuchową.
Okej.
Ty relacjonujesz własne działania?
To idziemy tam.
Co? Nie, skąd? Szefowa nigdy nie rozumiała Spider-Copa. Uważała go za narwańca.
Już tego żałuję.
Spider-Cop to Spider Policjant, tak jakby, nie? Czyli pająk policjant. Dobra, jest kolejna wieża. Przytrzymaj L dwa, by wycelować, a następnie R dwa, by zbliżyć się i poprawić sygnał. Dobra, rozszyfruj.
Myślę, że dobrze byłoby zmodyfikować te wieże, żeby wykrywały nie tylko przestępstwa.
Um, naprawmy to. O, dobra, działa. Dobra, jest. I dostaliśmy pięćdziesiąt expa kolejne. Także mamy kolejną część mapy odkrytą i dostaliśmy jeszcze pięćdziesiąt punktów doświadczenia, dzięki czemu będziemy mieli zaraz kolejny ten poziom.
Tak jest! Wieże odbierają teraz wszystkie sygnały R F I D, w tym jeden w pobliżu.
Co to za plecał, za plecak tam jakiś był?
Co to jest?
No jakiś plecak, czekajcie. Co to jest za plecak? Nie wiem, plecaki przestępców czy co? Podejdźmy do niego i sprawdźmy, co to jest. Może jakiś szlak będzie do kolejnych poszukiwań czy coś. Weź plecak.
O, wow! To jeden z moich starych plecaków.
Aha, to są Petera plecaki.
Przyczepiałem do nich nadajniki.
Dobra, no to Peter sobie odzyskał przynajmniej kolejny plecak jakiś.
Ciekawe, ile jest jeszcze porozrzucanych po mieście.
O kurczaczki, <laughs> ile tych plecaków jest? Co jest? Ile chłop wydał pieniędzy na te plecaki? Znajduj plecaki, by zdobywać żetony plecaków, których możesz użyć do tworzenia lepszego sprzętu. Okej, wciśnij X, aby kontynuować. Patrzcie, mamy tutaj już kawałek mapki odblokowany, ale niestety resztę mapy dalej mamy zablokowaną, czyli tutaj gdzieś um, będą na pewno te wieże do znalezienia. Okej, no i mamy tutaj wszędzie plecaków pełno do znalezienia i z nich będziemy mogli tworzyć jakieś sprzęty. Nie wiem co, ale, ale będziemy mogli. Dobra, wyjdźmy stąd. Menu z pierwszej randki. O, jak słodko.
Jesteś tam? Parę przecznic dalej jest napad.
Spider-Cop rusza do akcji. Pół człowiek, pół pająk. Kompletny glina.
Ach,
Dobra, znaleźliśmy pierwszy na pięćdziesiąt pięć plecaków, więc nie jest ich tak dużo. Myślałem, że będzie ich więcej. Dobra, e, i jeszcze mamy tutaj powstrzymać napad, więc chodźmy, powstrzymajmy ten napad. I zobaczymy, co się wtedy stanie, jak pozbędziemy się tego napadu. Dobra, tu jest na jakiegoś jubilera napadu, e, napad. Będziemy musieli pewnie zabrać im tę broń.
Cześć, chłopaki.
<laughs> Jaki śmieszek. Dobra, pańczyną ich. No, mamy taką dziwną kamerę tu jakąś, bo jesteśmy w tym sklepie, ale dobra. Dobra, udało się ich pokonać, dosyć szybko nam to poszło. I co, to tyle, czy będzie jakaś pomoc ich jeszcze?
Jeszcze więcej?
O, jednak mają pomocników, dobra.
Chłopaki, gdybyście tak harowali w uczciwej pracy, nie musielibyście być przestępcami.
Okej. Rozbrójmy ich w takim razie. O, unik. Dobra, i leżą wszyscy. Teraz już chyba wszyscy, bo było takie slow-mo, także mamy e, zadanie wykonane i mamy ten żeton przestępstw.
Dobra, Yuri. Naprawię teraz ostatnią wieżę w Chinatown.
Nie chciałeś powiedzieć, że Spider-Cop ją naprawi?
Tak sobie myślałem, Yuri. Łapanie bandytów to robota dla młodych, a Spider-Cop, cóż, nie jest już młodzieniaszkiem.
Obyś zmierzał tam, gdzie mi się wydaje.
Od dzisiaj Spider-Cop przechodzi na emeryturę.
Dzięki Bogu, muszę się napić.
Dzisiaj wszyscy się napijemy, Yuri. Wypijemy za Spider-Copa i jego niestrudzoną... Yuri?
Nie no.
Yuri, jesteś tam?
Dobra, rozszyfrujmy kolejną wieżę.
Chyba przytłoczyły ją emocje.
O, tutaj musi być dosyć płaskie to, więc musimy to zmniejszyć. I musi być duża częstotliwość, dobra, i bardziej to spłaszczyć. O, teraz jest idealnie. I mamy już e, wszystkie wieże w Chinatown i zdobyliśmy dwa tysiące pięćset punktów doświadczenia. To chyba są z dwa poziomy. No dobra, jeden poziom i troszkę, czyli mamy już poziom trzeci i mamy zwiększone obrażenia w walce wręcz. Super. Przyda to się na pewno.
No dobrze, moje trzy włoski na klacie nie potrzebują rozgłosu.
<laughs> Dobra.
Narzędzia potrzebne do naprawy kostiumu są w labie.
Śmieszny on jest.
Ciekawe, czy doktor Octavius już wyszedł.
Dobra, czyli kolejnym naszym zadaniem będzie chyba właśnie e, znalezienie, e, a w sumie podążenie do naszego tego laboratorium.
Doktorze, jak poszło z komisją? Przepraszam, że nawaliłem.
Wcale nie, Peter. Po prostu denerwują się triumfem.
Więc chodźmy tam.
Uspokoją się. Zawsze tak jest.
Mam tam wrócić i posprzątać?
Nie, nie. I tak wychodzę na kolację. Dokończymy jutro. Krótka przerwa, a potem dalej budujemy przyszłość.
No i dobra, to super. Przynajmniej mogę iść sobie e, strój zrobić.
Chyba wyszedł już z laboratorium. Mógłbym w spokoju popracować nad kostiumem.
No, no to dobrze, to akurat pójdziemy sobie na spokojnie e, popracować nad strojem. Tutaj jest kolejna ta wieża, ale na razie się nią nie będziemy zajmować. Idźmy do misji głównej.
Uwaga, zgłoszono handel narkotykami. Potrzebny funkcjonariusz.
Na razie nie, na razie idziemy do głównych misji, widzowie. E, także dobra, myślę, że tutaj, widzowie, na tym pięknym zachodzie słońca zakończymy właśnie odcinek. E, także co, dziękuję wam bardzo za oglądanie drugiego już odcinka e, z naszej serii z Marvel Spider-Mana. E, no i co? Jeśli wam się spodobał ten odcinek, pamiętajcie o łapeczce w górę pod tym filmem.
Pobliskie jednostki, mamy zgłoszenie o rozbojach w okolicy.
E, pamiętajcie też o subskrypcji kanału, by być na bieżąco ze wszystkimi nowymi filmami.
Incydent zgłoszono w okolicy Meatpacking District.
E, no i co? Do usłyszenia w kolejnych odcinkach e, z Far Cry'a oraz z naszego Spidermana, e, bo jeśli nie wiecie, to na moim kanale też właśnie aktualnie trwa e, seria z przechodzenia Far Cry sześć, także zapraszam. No i co? Jesteśmy już na miejscu, także dziękuję za oglądanie, do usłyszenia do kolejnego odcinka. Cześć i pa pa!